Siema, siema, tutaj Adix, a w dzisiejszym filmie dowiesz się, jak zmienić swój nick w Roblox za darmo. Jak wiecie lub nie wiecie, do Robloxa została dodana nowa funkcja, jaką jest Display Name. Można powiedzieć, że tak naprawdę jest to taki nasz nick, który jest wyświetlany przez innych graczy, oczywiście też przez nas, taki po prostu nasz wyświetlany nick. Niestety, tak jak mówiłem, ta funkcja została wycofana z Robloxa, ale jest pewien sposób, jak ją włączyć, tylko niestety działa to tylko w Niemczech, ale powiem wam oczywiście, jak zrobić to też również w Polsce. Prawdopodobnie, jeśli oglądacie to za kilka dni, to funkcja tak naprawdę też jest pewnie dostępna już w Polsce. Zostaw łapkę w górę pod tym filmem, napisz jakiś fajny komentarz i zostaw subskrypcję na tym kanale, aby być na bieżąco z tak fajnymi informacjami i moimi live'ami, które są codziennie o 20:30, na które cię serdecznie zapraszam. A my już przejdźmy do poradnika. Więc tak, jesteśmy już na głównej stronie Roblox. O kurde, nie te konto. Dobra, więc jesteśmy już na prawidłowym koncie w Roblox na stronie głównej. No jak wiecie, aktualnie tutaj profile Roblox wyglądają normalnie, tak? Jest po prostu jeden nick, tutaj nic nie ma i tak naprawdę mamy po prostu swój główny nick, który możemy zmienić za aktualnie 1000 Robux. Ale za chwilę wam pokażę pewną sztuczkę, jak tak naprawdę sobie tą funkcję lekko przyspieszyć, bo ona pewnie będzie niedługo oficjalnie i ją każdy raczej zauważy, ale aktualnie jeśli oglądacie ten film, a ona nie jest dostępna, to zapraszam was do tutaj następnych kroków. Natomiast jeśli funkcja jest dostępna już w Polsce, kiedy to oglądacie, to po prostu sobie polecam przewinąć film do fragmentu, w którym pokazuję, jak to zmienić, pomijając fragment z VPN-em. Więc tak jak wspomniałem na samym początku, funkcja jest dostępna aktualnie tylko w Niemczech, ale jak wiecie, tutaj to nie jest problemem, bo istnieją programy typu VPN, czyli po prostu, że tak powiem, po użyciu takiego czegoś Roblox będzie, że tak powiem, odczytywał to, że jesteśmy z Niemiec. Więc w skrócie możemy się tak jakby przeteleportować do Niemiec. Za chwilę wam oczywiście pokażę, jak to zainstalować, jak tego używać i tak dalej, i tak dalej. I jak potem zmienić swój display name. Więc oczywiście przejdźmy do zainstalowania VPN-a. Więc jak widzicie, znajduję się już na stronie głównej VPN-a, z którego będę korzystał w tym poradniku. Jest to oczywiście Windscribe, link do niego macie w opisie. No i aby go pobrać, wystarczy po prostu kliknąć Download Windscribe, tak? I kiedy to klikniemy, wybieramy tutaj oczywiście Windows, czy jakikolwiek tam inny system macie. Ja sobie oczywiście tutaj wybieram Windows i czekamy, aż nam się to pobierze. Po pobraniu wystarczy tutaj uruchomić program i odpala nam się instalator Windscribe'a, więc tak, po prostu sobie tutaj wybieramy instalację ekspresową, klikamy sobie dalej i sobie to instalujecie. No ja już to zainstalowałem, więc nie będę tego instalował drugi raz. I w ten sposób macie po prostu zainstalowanego VPN-a. Następnie go sobie uruchamiamy. Po odpaleniu Windscribe'a program was zapyta, czy macie konto, czy nie. Jeśli macie, wystarczy je po prostu utworzyć, jest to bardzo szybkie, nawet nie musicie podawać maila. Jeśli je macie, to się po prostu zalogujcie. Następnie po zalogowaniu wybierzcie sobie lokalizację na Niemcy. Kroków, w których wybieramy kraj, nie pokazuję, bo są tam widoczne dosyć poufne informacje, a jest to bardzo proste. Tak naprawdę wystarczy kliknąć po prostu flagę Niemiec, tak? I wtedy, że tak powiem, jesteśmy teoretycznie połączeni z Niemiec. Więc tak, co dalej? Następnie wystarczy po prostu się wlogować do naszego konta w Robloxie, zamknąć przeglądarkę i włączyć ją ponownie i zalogować się ponownie do naszego konta, więc ja już za chwilę idę to zrobić. Boże, i znowu ta weryfikacja. Więc tak, witam na moim koncie i pewnie pierwsza zmiana, jaką zauważyliście, jest Nowy nick w lewym górnym rogu. Jak widzicie, zamiast adix1910 mam xcom, dajcie RTX. No tutaj, że tak powiem, udało się to nazwę zmienić. Idę wam pokazać, jak to dokładnie zrobiłem. Więc tak, jeśli jesteśmy już na naszym koncie w Niemczech zalogowani, no to wtedy klikamy sobie w ustawienia, wchodzimy tutaj settings i jak widzicie, pojawia się nowa opcja, którą jest display name. Wystarczy po prostu tutaj, że tak powiem, kliknąć to, ustawić naszą nową nazwę, którą możemy zmieniać co 7 dni. Jak widzicie, już tego nie mogę zmienić, bo dopiero to zmieniłem. Po prostu wystarczy wpisać nick i dać sobie save. No i zmienia to nasz, że tak powiem, nick wyświetlany, tak jak mówiłem, i na przykład to jest mój główny nick, a tutaj jest ten display name, jak widzicie. Oczywiście jeśli włączycie VPN, no to nie będzie to działało, dlatego, że tak powiem, jest to aktualnie bardziej ciekawostka. No ale też taka informacja, żebyście nie wydawali Robuxów na zmianę nicku, bo tak naprawdę pewnie do tygodnia, do dwóch będzie to oficjalnie w każdym kraju, więc będziecie sobie mogli w końcu zmienić nick na wasz wymarzony nick. Teraz zapytacie mnie, co to zmienia w grze? No oczywiście aktualnie zmienia to tylko i wyłącznie nazwę wyświetlam nad głową u was. Niestety jeszcze nazwa na tabie i na czacie i tak dalej jest, że tak powiem, taka normalna, klasyczna. No ale mówię, pewnie kwestia tygodnia, dwóch, coś w tym stylu i prawdopodobnie będzie Roblox już używał display name jako, że tak powiem, taką nazwę wyświetlaną, no to jak sama nazwa mówi, tak? W grach. Więc co, to było chyba na tyle z tego poradnika, jeśli wam się on spodobał, albo czegoś się dowiedzieliście tutaj nowego, że na przykład takie coś jak display name w ogóle istnieje, no to polecam stawić lajka, subika, napisać fajny komentarz. No i co, to by było na tyle z tego filmu. Widzimy się już niedługo na live'iku albo na kolejnym filmie. Mój dwa Adixu, siema!